Jedziemy taksówką na Wyspę Lalek, jakąś tam przerażającą i dwa słowa o taksówkach, bo wczoraj w nocy też się zjeździłem po tych ciemnych dzielniczkach. Robiłem sobie zakupy takie różne w nocy. A propos taksówek, jeździłem wczoraj parę ładnych kilometrów po nocy. Wyszło mi chyba, nie wiem, z 12 czy 13 zł. W tej chwili jedziemy na tą Wyspę Lalek. Tam jest ponad 30 km w jedną stronę. W tej chwili mamy 120 peso, już dojeżdżamy na miejsce. Myślę, że będzie jakieś 150 peso, czyli 30 zł za godzinę jazdy taksówką. Szkoda, że nie sfilmowałem, chyba kupowali od baby o takie coś. Jakie to jest dobre?
Jak pączek.
Wszyscy chodzą między samochodami na światłach i coś sprzedają. Wodę w butelkach, owoce, lizaki dzieci sprzedają. Nie wiem, w jaką dzielnicę się wpierdalamy generalnie, bo wczoraj jak jeździłem po nocy z moim nowym kolegą Meksykaninem kupywać sam staw. Mówił, że w centrum jest bezpiecznie. Ale są faktycznie dzielnice, gdzie obojętnie na porę dnia no jesteś skończony. On powiedział, że zabić może nie zabiją, bo nie mają w tym za wielkiego interesu, na pewno cię okradną, ale mówi, że bez względu na porę dnia i nocy, jak my by biali byśmy poszli, nie ma takiej zajebanej opcji, żebyśmy stamtąd wyszli. Tak normalnie, bo by najpewniej by okradli, albo bardzo popularne jest Europejczyków porywanie dla hajsu. I dzwoniliby do twojej rodziny, żeby dali 1 000 000 euro i tyle by się trzymali w piwnicy. Z tego kupywania na światłach wyszło, żeśmy na światłach jeszcze kupili przewodnika turystycznego. Chłop na rowerze z jakąś plakietką zaczepił. Z tego co nie rozumiem po hiszpańsku nas chyba oprowadzi. O, zapierdala rowerem przed nami. Jaki przewodnik turystyczny? Oczywiście nie mówi po angielsku, no bo jak to przewodnik turystyczny może mówić po angielsku? Przecież to totalna bzdura jest. Kompletnie niepotrzebna umiejętność. Zaczepił nas na światłach i że w ogóle, i że w ogóle, i że comida chyba, to coś jedzenie też nam.
Tak.
To na pewno posiłek nam proponuje, ale żeśmy zjedli pączki od babki. Na tą wyspę da się łódką, więc on nas generalnie wszystko zabierze i chyba wszystko zrobi, tylko że nie wiem, co on mówi. Generalnie jedzie przed nami na rowerze i chce nas przewodnikować. Pan taksówkarz się spytał, skąd jesteśmy. Ja swoją wybitną hiszpańszczyzną odpowiedziałem, że z Polski. Pytałem, czy są tu jacyś Polacy, ale mówi, że no. Czego ten przewodnik? Spotkał nas na światłach, mówi, że kurwa tu jedziemy i on jedzie przed nami, żeby nas gdzieś tam zaprowadzić. Idziemy. Gdzie idziemy?
Na Wyspę Lalek.
Nie, idziemy na łódkę, która płynie na Wyspę Lalek.
Łódka pływa.
Dzięki naszym wspaniałym negocjacjom i tak pewnie przepłaciliśmy w chuj, ale z 500 zł pojebańcy.
No.
Przed chwilą pamiętacie, jak zapłaciliśmy za taksówkę, która wiozła nas przez cały jebany Meksyk za 30 zł, a tu łódką na Wyspę Lalek chcieli z nas 500 zł. Ale żeśmy ponegocjowali sobie i zapłaciliśmy ile? Stówę za dwie osoby, nie, 200 za dwie osoby, tak? Z 500 na 200, stówkę do łba. Tylko 4 godziny tam się płynie na Wyspę Lalek. Zobaczymy, o chuj to chodzi. Czyli płyniemy tą łódką z farbą. Dopiero co odmalowana. Rojo.
Pintura. Pintura.
Pintura. A, tą malowali, zobacz. Tą pinturę pintando wymalowali.
Jak zwykle.
Tu powiedzieli cenę taką za łódkę. Pewnie często mają dużą grupę i wtedy wychodzi każdemu mało.
Otóż właśnie, on powiedział, to nie za osobę, jest za boat. I oni też tak dużo ci kurwa nie zejdą, bo on 4 godziny musi napierdalać, płynąć. Ale powiem ci, dzisiaj ruchu nie widzę. Kurwa, ile tych łódek jest. Tu to jest popularna.
Ja się zastanawiam, kto na własną rękę tutaj się odważy tak jak my.
Nikt. Oprócz nas jesteśmy to pewnie pierwszymi idiotami, którzy na własną rękę tu przyjechali, bo tu przychodzą grupy pewnie z wycieczek, z biur podróży. Ile tu masz miejsc? 16 miejsc plus miliard stojących. Na 16 osób to można dać 500 zł. No ale chuj, my lordy sobie weźmiemy jedną łódkę. Woda prawie jak na Malediwach. Aaaa! O, to będzie niezłe. Ja pierdolę, łeb się utnie. O kurwa. <laughs> Jak się obsrała. <laughs> Jak się obsrała. I tu stąd są te lalki, to turystom łeb ucina. To nas górą przeniesie?
Tak.
Ja pierdolę. Ty, to zajebiste to jest. Zajebista wycieczka. Wiesz, jak ja kurwa umiem zorganizować? Jak kurwa Radwańska. I o co chodzi? Wpływamy na coś. O, o, o. A si? A, musimy przejść się. Czekaj. No to chodź tak. Chciał ci pomóc, ale obsrałaś go. Patrz. A czego nie można w środku? Ja bym chciał w środku zostać. Widzisz, ludzi tu nie wolno. O kurwa. Widzisz, to jest kanał. Kiedyś ci tłumaczyłem, o co chodzi w kanałach. Różny poziom wody, to tu zamiast śluzy to przenoszą łódki. Normalnie jest to rozwiązane śluzą. Pierwszy raz takie coś widzę. Zajebiste. Ale zobacz, zobacz, ile tu jest łódek. Każdą łódkę, tam już stoi ile w kolejce. Tam już stoi ze trzy w kolejce. Ile łódek?
Może to prywatny plac czysi też tak wiesz, tam nie...
Ile łódek trzeba tu przenosić? To jest kurwa hajs. Co szkoła ze mną zrobiła? School ruined my life. Przypominam, że jesteśmy w Meksyku. Tym niebezpiecznym i nas mogą zabić. Zabijać to kurwa my, a nie nas. Jest taki długi stół, że można tu wesele urządzić. <laughs> Bierzemy 7 łódek i kurwa wesele. Ale by się rodzice dziwili. Czapla z Oświęcimia. Ale lata. Ale kurwa śmierdzi, ścieki. Zobacz. Tu lecą kupy z tego domu. Jak jebie, ja pierdolę. Ale cię zabrałem romantyczny rejs. <laughs> Ale tu jest tak, już jest strasznie. Bunkrów nie ma, już jest strasznie. Romantyczna podróż w ściekach meksykańskich.
Węże tu na pewno są.
Węże tu są. One lubią mętną, ciemną wodę. O, patrz, płyną do nas i wyjebią czołówkę chcę zajebać. Ty kurwa kaczko, na autokasko walisz czy na OC? Patrz, one idą do mnie tu. No lubią towarzystwo, tak. Podpłynąłem sobie pod łódkę, że płyniesz. Kwa, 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 kwa. Ten hiszpański się przydał tę lekcję. Na kurwa, dobrze po hiszpańsku.
Wpadła tu za mną z
Wybacz kochanie, tu jest płytko. Wyszłabyś tu z płytką.
Nie, pewnie pierwszy ten na pewno takiego, wiesz, glonu.
No muł, to jest w chuj. Ja mnie wskoczył, ale nie miej mi za złe, bo mamy to ubezpieczenie, wiesz. Natychmiast zadzwoniłbym pod numer z karty ubezpieczenia i by się wyłowili. Ja mam nową koszulkę. Nie mógłbym jej zamoczyć. To jest ci Indianie w Kanu. Indianie w Kanu Rifsie. Ale ryby. Widziałaś ile ryb? Co mówiłaś, że nie ma ryb w gównach? W gównach są najlepsze ryby. Karpie na Wigilię.
Oni mają pewnie Wigilię niedługo. I tam, jaki to ptak jest? Jakiś rodzaj czapli chyba, nie? To jest czapla, tylko że mała, zupełnie inna niż na tym były. Gdzie były? Na Malediwach, pamiętasz jakie były ogromne? A to są takie ptaki, które się nazywają ptaki. Takie piękne miejsce. Płyniemy w ściekach w Meksyku. Zastanawiam się, czy się tu nie oświadczyć. Hotel jest szybszy. Chyba więcej zapłacili. Myśmy zbili z 500, a oni zapłacili więcej na kurwie. Cejrowski to może kurwa te lizać bose stopy. Tu chłop umarł, ja pierdolę. Chyba pogotowie go wiezie. Zobacz, no ten na przodzie łódki leży. Ja pierdolę, chłop umarł, to karetka, dlatego nas wyprzedza, bo jest na sygnale. Kinga. A zobacz, to jest jednosilnikowe, nasz jest dwu. No mamy dwa silniki z tyłu.
Może jeden nie odpoczywa.
Ale jeden nie działa, nie jeden działa. No, albo awaria, albo... A, on jest młody jeszcze na dotarciu. Patrz tam co płyną, perkozy. Zauważ, to są perkozy czy nie?
Nie.
Jakie mają mordy? Meksykańskie kaczki, ja świetnie z nimi żyję. Znam ich od lat. Kwak, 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 kwak. Zajebiście tu jest. Naprawdę tu jest zajebiście. Pan teraz przed chwilą idąc dowodził teorii względności Einsteina, bo szedł w odwrotnym kierunku do kierunku poruszania się łodzi z takim samą prędkością, czyli stał według nas. To jest taka droga przez wieś. Normalnie, nie? Normalnie droga przez wioskę. A myśmy zjedli tylko chujowe śniadanie i nic nie jedli. Raczej na wyspie Lalek się nie nawpierdalamy.
No to wyjdziemy stąd, to tutaj zjemy. Chciałam jakieś kurczaki smażyli coś tu.
Wiesz co smażyli? Oto. Kła, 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 kła. Płyniemy na wyspę Lalek straszną, ściekami i tu jest WC na drzewie. <laughs> Płyniemy ściekami, a tu jest WC. Znaczy generalnie WC to tu jest wszędzie. <laughs> Ta tabliczka niewiele mówi, WC to tu jest wszędzie.
Takie dni lubię właśnie.
Ale pogoda jest cudna. Jak na 11 stycznia nie ma co narzekać. Najcieplejszy styczeń, jaki pamiętam. Kurwa, zajebiście jest. Jest tak cicho, przyjemnie. A, tylko że ja gadam. Jakby mnie tu nie było, jakby było przyjemnie. Ja pierdolę. Odpaliliśmy silnik numer 2. Coś mi zdaje, że dopływamy. Jest, są lalki, zobacz.
Aha.
Ja pierdolę. Tu ten chłop mieszkał. Mieszkał tu samotnie facet, który usłyszał dziewczynki głos, jak tonęła, przybiegł, ona już zatonęła i zostawiła tylko lalkę. Później dostał obsesji, pił i zbierał lalki z całego Meksyku i wieszał takie stare lalki na drzewach. Ta wyspa jest cała w lalkach, jest przerażająca, nikt tu już nie mieszka i w niewiezianych okolicznościach chłop zginął. Do tej pory nie wiadomo gdzie. Płynie się tu około półtorej godziny, ale rejs jest zajebisty. Jest gondola, gondolierzy, trochę mniej przystojni niż w Wenecji, ale rejs jest zajebisty. Mnóstwo kurwa ptaków, pięknie tu jest. No i teraz wchodzimy na straszną wyspę. Faktycznie wygląda to... O kurwa, nie jest dobrze.
Nikt tam oczywiście nie powiedział, że oprócz bardzo drogiego rejsu się jeszcze płaci za lalki. Widziałaś to? Poucinane głowy. Nie do wiary, zobacz, wbity na pal. Pajęczyna.
Nawet zobacz, ludzie świeże kwiaty składają.
No. O kurwa, to jest jakie zobacz. Chciałabyś tu przenocować w tej chacie w nocy? Wujek, to jest jego wujek. Okej, okej. Fajny wujek.
Traductor.
Jesteśmy na wyspie, gdzie chłop mieszkał tu sam i usłyszał płacz dziewczynki, straszny krzyk pewnej nocy. Wybiegł, no i znalazł tylko lalkę, dziewczynka utonęła. Nie mógł uratować, znalazł jej lalkę. Tą lalkę zaraz pokażę, bo ona tu jest. Od tej pory słyszał często jakieś właśnie krzyki w nocy i tak dalej. Dostał obsesji, zaczął zbierać lalki, takie stare, i je wieszać po całej wyspie. Zwariował generalnie chłop, pił, nie wiadomo jak umarł. Podejrzewa się, że się utopił, jak był pijany, ale nigdy nikt jego ciała nie znalazł. To jest w 100% prawdziwa historia, więc to miejsce kurwa robi grube wrażenie. Uwierzcie mi, że nie oddaje tego kamera. Tutaj oprowadza, ja nagrałem wcześniej filmik, oprowadza, zaraz go wam też pokażę, jego, no tamten był jego wujkiem, więc ktoś siostrzeniec. On tu dalej wariat mieszka, kurwa w nocy z tymi lalkami, pierdolę. I oprowadza turystów. To jest dokładnie ta lalka, którą ta dziewczynka zostawiła. To jest oryginał, można jej dotknąć. Przerażające to jest. Zrobił taki ołtarzyk właśnie tej dziewczynki, która niby zginęła, z takim napisem. Teraz wszystkie te łódki, które tu wożą i całe miasteczko ma nad domami napisy właśnie w tym stylu. Dwa łabądki i jakiś taki napis. Nas też wiozła tutaj łódka, bo to jest na wyspa, tu się da dostać tylko łódką. No, takie coś. Kurwa, wariat. Naprawdę grubo. Aha, i tak on wyglądał. To jest ten pan, który tutaj te lalki zbierał. Nie wiem, on, ten wariat tu kurwa dalej mieszka, to jest po prostu nie do wiary. Ja bym tu nie spędził kurwa sam dnia, pół dnia. On pierdolony tu mieszka i śpi z tymi lalkami. Powiem ci, że ten chłop, ten jego siostrzeniec też nie jest zdrowy psychicznie w takim razie. Weźmy na przykład to. To jest kurwa normalna kurwa lalka. To jest gruby psychopata kurwa. O, gwóźdź wokół, widziałeś to? Takie coś, nie no pięknie. Póki tu są turyści, jakoś tu coś się dzieje, to idzie tu chodzić, ale generalnie ja bym tu nie spędził kurwa pół godziny. Programy o tym robiła telewizja hiszpańska, tutaj była, mówi, państwowa jedynka, dwójka i National Geographic też robił program o tej wyspie, jest cały program o tym, rozmawiali z nim, tu byli, kręcili materiał, więc to wszystko można sobie gdzieś tam obejrzeć, wygooglować. Ręce, kurwa, same członki tych lalek. I świeże kwiaty. Ludzie tu do tej pory składają kwiaty. On jest w ogóle tutaj nie jako psychopata traktowany, kwiat. Jest nie traktowany jako psychopata, tylko ktoś, kto tak się martwił o te dziewczynki. Te lalki zbierał, bo tak się zamartwiał tą dziewczynką, która się utopiła. Tutaj znowu on, jego zdjęcie. En memorio Sir Juan Santana. Pan Juan Santana był taki mądry. To jest generalnie tak robione, że jego pamięci, że to był dobry chłop, który się tak zmartwił tą biedną dziewczynką, która faktycznie utonęła, ona to utonęła przy jego wyspie, przy jego domu. Tak się nią zmartwił, dostał obsesji i on tak te dzieci kocha. Widać kurwa, jak te dzieci kocha, proszę bardzo. Jest normalny, zwykły psychopata, ale jest do leczenia w Babińskiego i innych Abramowicach. O kurwa, o Jezu, zaczepiłem głową o to gówno. Muzyka, przecież jak z horroru. Słyszycie to?
Taka kurwa muzyka z szopy. To jest teksańska masakra piłą łańcuchową. Te lalki wiszące kurwa wszędzie, rozczłonkowane, kurwa zakrwawione. Wyspa samotna, tu nikt nie mieszka oprócz niego. I kurwa taka muzyczka z szopy. Czy chcielibyście się tu znaleźć? Nie, no to jest miłość do dzieci widać w tych lalkach. Moja teoria jest taka. Wziął kurwa, zabił tą dziewczynkę i gdzieś kurwa jej ciałem się kurwa dalej bawił, dlatego wieszał te lalki. A jego kurwa siostrzeniec zbierze na tym kasę.
Kupiłam ci browara na Wyspie Lalek.
Proszę bardzo. To jest robione ze szpiku kostnego tej dziewczynki, korona. Jedyna w swoim rodzaju, bardzo droga. To był kurwa wariat. Jezusek i jakieś flaki tu. To jest miłość do dzieci, czaszka. Dobra, kotek, przyjeżdżamy tu na noc?
Wiesz co, ja mam bardzo niskie poczucie strachu, więc...
Ja bym tu nie wytrzymał na noc. Dobra, to jest taka szopa. Winko stoi, tu winko w ogóle pełne stoi. O tak sobie wieszał. To widać, lalki mają w kurwę lat. Na pewno by się chcieli tu spać. Tak, ten za szyję powieszony chłopczyk. Czy noga wystająca, czy spalona lalka. Takie tam pajęczyny. O, patrz. Na cześć utopionej dziewczynki lalka się topi w rzece. Psychopata, no. Widać stąd, zobacz, to są obrazki. Lalka rozjebana, lalka w rzece tonie. Jeszcze tu do tej szopy wejdę. I jakbyś sobie wybrała jakąś lalkę, jestem skłonny ci kupić na pamiątkę.
Nie byłam w tej szopie.
Jezusek, i ołtarz Jezusek. A i Maria, Maria, bardzo ważna Maryja tutaj. Ta lalka chyba w zapasach walczyła. O, tu jakaś taka kurwa Barbie. Proszę, proszę. Tu jest tak wszędzie, od samego wejścia na tą wyspę. Ten właśnie Julian Santana, to jest ten pan, który to wszystko tu zrobił. Bardzo fajny facet. Nie jeden psychiatra by się na nim doktoryzował. Takie te rzeczy układał na tej wyspie. Łódka mi się dopływa. My też tak opłynęliśmy. Właśnie gdzieś tam spierdoliła. Zapłacone, więc uciekli. Jak to w Meksyku. Kurwa, tu gdzieś, o w tych wodach ta dziewczynka utonęła. Jeszcze jedna uwaga co do Wyspy Lalek. Jaka? Na końcu.
Tanie piwo?
Najtańsza korona, jaką przyjęliśmy, tańsza niż w sklepie. Dwa razy. Bo w sklepie za 3 dychy kupiliśmy. W sklepie jedno, a tutaj za 15.
A tutaj dwie za trzy dychy.
Dwie za 3 dychy. Więc drodzy podróżowicze, jebać Wyspę Lalek i tę historię, ale jeżeli chodzi o tanie piwo, tylko tutaj. Płynie się 1,5 godziny łódką i można kupić w chuj taniej korony.
Nie. Zobacz, co ma kota.
Ja pierdolę. To jest naprawdę wyspa horroru. Widzicie to? Bye bye. Tu party na łódce normalne. Ale widziałem, ile osób tam płynęli? Tam płynęli gdzieś 15 osób.
Tak? No to właśnie, a to się...
To oni im wyszło kurwa po 15 zł to człowieku, kurwa.
Tylko że pewnie muszą mieć więcej tych gondolierów, nie? Mieli więcej czy nie?
Ale na pewno im, nie, dwóch mieli. Na pewno im liczą to troszkę inaczej. Nie zajdą im tak nam, wiesz, do połowy ceny, ale mimo wszystko za 500 zł, kurwa, 15 osób, to jest kurwa po 30 zł. A my daliśmy kurwa stówę za osobę.
No a my stówę za osobę, nie? Ale powiem ci, że kurwa miejsce, a w nocy to pierdolę to w dupę, kurwa.
Ale ja nie wiem, jak to było w nocy, jestem ciekawa, bo w dzień nie czujesz tego strachu, nie?
Nie czujesz, no co, nie czujesz, ale kurwa te lalki są tak przerażające, ta pajęczyna na nich.
Ale na przykład ja mam tak, że jeszcze jak, że ja ogólnie mam mały, wiesz, nie czuję za bardzo strachu, ale czasem jak na przykład nawet jest dzień i chodzę sama po lasach czy coś, to czasem tak mnie coś przestraszy, wiesz?
No, no. Kinga, ja przypomniałem ci, jakśmy mojego telefonu szukali i tam się zdawało, że jest jakieś zwierzę i ty uciekłaś. Też piwko, oni mają, patrz, w lodzie, patrz, jest nakupili. I w lodzie mają i super.
No, no. No, my też mamy spoko. Ale nasza korona też się chłodziła w lodzie, jak kupowaliśmy ją na Wyspie Lalek. Także była chłodniutka.
Było zimno. Że miałem którąś łódź turystów i to ludzie w wieku tego chłopaka. Najczęściej ma 18 lat, pytaliśmy, jest ojciec i syn. Ojciec już nie dawał rady wiosłować, oczywiście za grosze, więc wziął się do pomocy, syn zamiast chodzić do szkoły, napierdalał tą łódką. Sam się szkoda zrobiło, w pewnym momencie tak się zmęczył, że się prawie świat rozpłakał, bo już nie mógł kurwa wiosłować. I my płacimy jakieś kurwa grosze, znaczy...
Właśnie chodzi o to, że
Nie są duże pieniądze, co znaczy są duże pieniądze, które płacimy, a oni dostanie ten tłusty menadżer, który umiał po angielsku i tutaj wysłał.
my płacimy dużo, a oni gówno dostają tak naprawdę, więc...
A oni przez 3 godziny wiosłują tym kijem, kurwa, ojciec z synem. Ten syn zamiast być w szkole i najfajniejsze jest to, jak on nas widzi właśnie. Ludzie, którzy właśnie sobie siedzą, piją piwko i się opalają i jak mijamy te inne łódki turystów, bo to w większości są jednak Meksykanie. Full muzyka, piwo, impreza, taniec, a ten bidny, kurwa, napierdala tak. To jest właśnie taki trochę świat, kurwa, chujowo ułożony. Bo nie jest kwestia być mądrym czy głupim. Głupi niech ma źle, a mądry ma dobrze, ale on się akurat tak urodził, że musi kurwa ojcu pomagać wiosłować kurwa całymi dniami, zamiast chodzić do szkoły i się kształcić. Także coraz bardziej rozumiem Che Guevarę. Chociaż no, idea dobra, ale wychodzi później chujnia. Się dało jakoś zmienić inaczej, byłoby fajnie. Więcej się podróżuje po świecie, tym się jest większym komunistą. Chociaż mam nadzieję, że nim nie jestem. Kurwa, mnie wszystkie te bezdemniaki, te ślepaki, te wszyscy kurwa. Ja im wszystkie pieniądze oddał. Nie daje się kurwa. Na starość zostanę komunistą, kurwa, rozjebie ten świat. Myśmy to parę piw pokonali przez trasę. I lecimy do góry. Ona zbutwiała na dole ta łódka. Ta łódka się ledwo trzyma kupy, kurwa. W Polsce by już sanepid nie dopuścił. Lub ewentualnie Ministerstwo Gospodarki Wodnej. Jest nieźle. O, i teraz zajebiemy w stół drugą łódkę. O. Wiesz dlaczego to jest? To jest sztucznie zbudowane. Zobacz, gdzie oni płyną. Oni płyną na podróbę. No i generalnie tam jest pewnie podróba, bo też się płynie w tamtą stronę. Tam jest podróba ta tańsza. Tutaj wyspa. A tam jest naturalna, prawdziwa ta wyspa lalek. I tu wszyscy znają zakazane piosenki z Polski, z okresu międzywojennego. Ajajajaj. Kto pracuje, ten pije. Jak sprzedasz kaszankę, słoninę, rąbankę, to wódki się też napijesz.